Hej, tu Ania, witam Was na moim kanale. Dziś pokażę Wam bardzo fajny przepis na walentynkowe śniadanie. Jest bardzo zdrowe i pewnie znacie to danie, ale ja robię je na taki własny sposób, więc myślę, że będzie Wam smakować. Dodatkowo pokażę Wam, jak je przyozdobić, żeby wyglądało tak uroczo i romantycznie. Jeśli filmik Wam się spodoba, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrybujcie kanał i zapraszam Was do gotowania. Za mną! Zaczynam od wlania napoju ryżowego do garnka. Możecie równie dobrze użyć mleka, czy co tam wolicie. Wsypuję płatki owsiane. U mnie są to płatki owsiane bez glutenu. Trochę nasion chia. I tutaj, jeśli chodzi właśnie o nasiona chia, jeśli nie macie, pomińcie ten krok. Teraz len mielony, jeśli nie macie, pomińcie ten krok. I jeśli nie macie, to dodajcie troszkę płatków owsianych. Zależy, jaka właśnie konsystencja będzie bez tego wszystkiego. Ale wiórki kokosowe są już potrzebne na sto procent, więc wsypujemy wiórki kokosowe. Bardzo ważny składnik, masło orzechowe. I coś do posłodzenia. U mnie jest to syrop klonowy, a Wy możecie posłodzić na przykład syropem z agawy. Wszystkie składniki znajdują się w garnku, teraz trzeba to zagotować. Pamiętajcie, żeby mieszać, bo owsianka może się trochę, wiecie, przypalić. Dlatego mieszajcie, mieszajcie. Owsianka jak się zagotowała, to już jest gotowa. Czas wyłożyć na talerz i pięknie ją przyozdobić. Teraz znów bardzo ważne wiórki kokosowe. One robią robotę, bo to będzie tak uroczo wyglądało dzięki temu. Taka fajna, biała, biała, biała biel. Co? Już prawie koniec, czas na owoce. Ja mam maliny i borówki i tak sobie nimi przyozdabiam. Jeśli w ten sposób porozkładacie sobie malinki, to macie, mm, to wtedy będziecie mieli równe odstępy, więc rozkładajcie malinki tak jak ja tutaj na nagraniu.
Na sam koniec listki mięty, żeby był fajny taki zielony akcent. Niby nic, ale jednak bez tych listków to nie byłoby to. I gotowe. Mam tutaj tę owsiankę. Już nie mogę doczekać się, aż ją zjem. Ogólnie to ja wiem, jak ona smakuje, bo często robię w tym stylu, że dodaję masła orzechowego, bo to jest ten kluczowy składnik, który sprawia, że ona jest naprawdę mega, mega dobra. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba, bo to jest taka dekoracja, którą wymyśliłam na poczekaniu. Pomyślałam sobie, kupię jakieś owoce i coś wymyślę i moim zdaniem jest mega ładna. Mam nadzieję, że lubicie wiórki kokosowe, bo trochę ich tutaj trzeba dać. Pokażę Wam jeszcze ją z bliska. Więc napiszcie mi w komentarzu, jak Wam się podoba ta dekoracja. Pierwszy raz taką zrobiłam, mam tutaj już łyżkę i dobra, i zaczynam chyba, zaczynam jeść. Yeah. Dobra. <laughs> Bardzo dobra. Jak to widać? Okay. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Owsianka jest naprawdę bardzo smaczna. Mam nadzieję, że przygotujecie ją w walentynki albo jakikolwiek inny dzień. Wtedy wyślijcie mi zdjęcie na Instagramie w prywatnej wiadomości albo znaczcie po prostu na Instastory. Ja wtedy wrzucę wasze story na moje story. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa!